Siemano, witam was w czwartym odcinku Minecrafta na modach. Dzisiaj kontynuacja, myślę, cave'ów. Idziemy do cave'ów. Zaszła jedna tylko zmiana, że dodałem modyfikację jedną. Mianowicie chodzi mi o Biomes'o Plenty. Dodaję ponad 80 biomów, różne itemy, właśnie te nowe surowce, biomy, 80 biomów to naprawdę bloków dużo i w ogóle. No i tyle dodałem, nic jeszcze nie dodawałem. Próbowałem dodać, ale Pam's Harvest Craft, który daje o wiele więcej jedzenia, nie zadziałał mi, crasha cały czas mam. No i usunąłem. No i co no. Teraz zrobię krótkie cięcie i widzimy się już w jaskini. No nie? To za chwilę. Dobra, już jestem po tym krótkim cięciu. Jak widzicie, znalazłem cave'a tu niedaleko domu. 100 kratek od domu. Aha, zacząłem. Normalnie. Nie mam, tylko peaceful. Dobra, to zacznijmy to. Kontynuacja cave'u. Dobra. Węgiel nie wiem, czy zbierać. Właśnie. Czy zbierać węgiel? Chyba nie, no. No nie. Dobra, co tu mamy? Tam widzę creepera. Tu coś jest niby. Chodźmy tu. Ciekawie to wygląda. Jest coraz niżej. Dobra, żelazo. Idzie ten creeper. Dobra, to schodzimy. Dobra, zbieramy. To wykopmy żelazo tu. Bo musiał jedzenie. Myśleć o jedzeniu i bym musiał zrobić. To już nie na odcinku. Ja byłem biegł za zwierzętami na odcinku. Trochę to by było nudne. Że lepsze to jest przechodzenie dungeonów, eksplorowanie właśnie cave'ów i w ogóle. To właśnie przynajmniej ja wolę oglądać takie filmy niż nie wiadomo co tam robią.
Kurczę, gdzieś słyszę szkieleta. To chyba kanion jest. Tak jest tu kanion. Nowe te surowce możemy znaleźć. Ale to tylko już na niższych poziomach. Gdzie to jest? Chodź tu. Zjem sobie tylko. Kurde, no kiepsko z tym jedzeniem. No mam tylko 6 steków. Słabo z tym jedzeniem wygląda u mnie. Chodźmy może tu. Jest poziom diamentów, 12. Najczęściej tu są diamenty. Może. Może będą. Dobra, żelazo. Jeszcze musi być. Widzę redstone. Dobra. O, tylko jedno. Tu widzę redstone. No. Myślałem, że nie spływa. Myślałem, że tam dalej woda płynie, no dobra, nieważne. Redstone. Dla levela to zbiorę sobie. Jest złoto. Bardzo potrzebne jest. Muszę 7 złota jeszcze zebrać. Ja miał clouds buty wreszcie. Jest. Mamy clouds. Strasznie są clouds buty. To sobie wywalę to. Gdzie ten pająk? Tu gdzieś jest. Chyba. Ja go słyszę. A, to on jest nad nami chyba. Albo pod nami. Dobra, to chodźmy do kanionu zobaczyć. Tam jest. O, fuck. Niemiłe towarzystwo. Połowę życia mi zabrał. Skubany.
Creepery. Zawsze te creepery muszą po prostu wybuchnąć. Jeszcze tylko szkieleta brakowało. No jeszcze szkieleta. Pan szkielet. Jak ja nienawidzę szkieletów w Minecrafcie, jest. Żal mi. O, tu mogą być diamenty gdzieś. Najpierw to lepiej by było, abyśmy... Czekaj, jak to zrobić teraz, żeby ta woda... Tu zombie w lawę wpadł. Muszę coś zjeść. Tu są dwa kaniony. A nie, nie. Kurczę, jak to zrobić, żeby ta woda... Trzeba wpłynąć tam. W takim razie. O, płyńmy. Oby były diamenty. A, stąd jeszcze jest woda. No to już jest, nie ma jakiegoś problemu. Dobra. Woda i wody już nie ma też. Nie wierzę w to. Matka, jak mnie ta woda denerwuje. Nienawidzę takiego czegoś. Chodź tu, kurde. Matka. Co ja teraz zrobię? Wreszcie ta głupia woda. Teraz muszą tu być diamenty, bo po prostu się wkurzę, jak będzie. Tych diamentów, no dawać mi diamenty. Albo coś innego. Bo surowców nie ma. Zbytnio. Jeszcze zaraz płynę. Żelazo poświęcę.
Ja nie widzę żadnych diamentów i nic. Jest 12 poziom. To co jest? Nic nie ma naprawdę? Może Biomes'o Plenty się zbugowały i nie ma tych surowców. Chociaż nie, bo one rzadkie są wszystkie. Bardzo dobre one są. Dobra, wpłyńmy tu może. Chociaż. Czy te Biomes'o Plenty na pewno te surowce dodawały? No raczej tak. No tak, dodawało. Jest złoto. Chociaż złoto. Złociszu trochę. Dobra, mamy złoto. Nic poza tym nie ma. Serio? Tam coś może jest. Kurde. O, Enderman. Nie wiem, bo może mnie zabije. <gasps> Diamenty! Jest! Kurde, nie gap się. Czemu ten Enderman do mnie nie przychodzi? Widzę, że jest nade mną chyba. Nie słyszę go nawet. Gdzie on jest? Tu chyba. Jest! Perła, nice. No chyba miał mnie gdzieś. No jednak nie rzucał się na mnie. O kurde, jeszcze mi tu. Tam może coś być ciekawego. Wreszcie są diamenty, wreszcie są diamenty. Żelazo. Oby jeszcze były te diamenty, bo trzeba na zbroję zbierać.
Szkielet. To źle. Może go nie zepchnąć do lawy. A tu jest ciekawie. Tu mogą być diamenty właśnie. Czy to jest drugi kanion, czy ten sam cały czas? Chyba tam jest kanion. No i złoto. Złoto bardzo się przyda. Dobra, to szybko weźmiemy żelazo, no i dalej szukamy diamentów. Kurde, no tam jest nieciekawie. Są mobki tam. Nie chcę się walczyć z tymi szkieletami, nienawidzę ich. Najgorszy mob, jaki jest w Minecrafcie. Moim zdaniem. Wkurza mnie jaka. Niech się panie gówno. Jeszcze drugi jest. Dobra, to możemy tu iść. W takim razie. Widzę Endermana na mapie. No, lawa. Nic innego, nic ciekawego nie ma. Serio? Serio, serio, nie ma nic? No nie ma nic. Rzadko te diamenty. <clears throat> Jeszcze myślę, że dodam tą w odcinku modyfikację. Taką jak... <clears throat> Chwilę, jak ona się nazywa? Dodawa ultimate'owe rzeczy. Emeraldowe. Ametyzowe. W ogóle można mieć dziewczynę w Minecrafcie dzięki temu modu. Fajny mod ogólnie. I na 100% go dodam w następnym odcinku. Już będzie na pewno. Myślę, że to ostatni odcinek w cave'ie. Następny możemy iść do Battle Towera albo coś. A ja najwyżej na diaksową zbroję pozbieram sobie poza odcinkiem. Bo już myślę, trzeci odcinek pod rząd z cave'ów, no to tak nie za bardzo. Myślę, że tak. Myślę, że już będziemy kończyć ten odcinek.
Nie ma nic, diaksów. 12 level. Najczęściej one tu są. Kurde, no szkielety. Dobra, to jeśli spodobał Ci się film, zostaw łapkę. No i co, no widzimy się w kolejnym odcinku, no nie? To na razie. Siema.